Tetris to znana na całym świecie gra logiczna, stworzona przez trzech rosyjskich ludzi, których nazwisk nie umiem wymówić. W Tetrisie wcielamy się w klocki, którymi musimy sterować, aby ułożyć jedną równą linię. Gama ruchów jest bardzo rozbudowana, przez co wykonanie zadania jest trudniejsze niż może się wydawać. Gra ze strony graficznej prezentuje się naprawdę świetnie. Animacje stoją na wysokim poziomie i sprawiają, że klocki poruszają się niezwykle realistycznie, a tekstury są ładne i nie rozjeżdżają się. Piękne światła sprawiają, że gra jest jeszcze bardziej realistyczna, a gracz ma wrażenie, jakoby znajdował się w świecie gry. Dodatkowo towarzyszą mu silne emocje takie jak radość, podekscytowanie, a momentami presja lub zażenowanie. Jednym z największych plusów jest fizyka, która działa niemalże identycznie jak w rzeczywistości. Tetris nie ma zbyt wielu zauważalnych minusów, ale jego wadą jest z pewnością słaba optymalizacja silnika graficznego oraz muzyka, która mimo że brzmi nieźle, to czasami może męczyć ucho. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Zachęcam do wpłacania dużych sum pieniędzy na moje konto.